Witam Państwa, zapraszam do obejrzenia kroniki sportowej Telewizji Kraków. Przechodzimy do rozgrywek drugoligowych na suchych stawach. Garbarnia grała dziś z rzeszowską Stalą.
Garbarnia grała w biało-brązowych strojach. Garbarnia po serii porażek spadła na 16. ostatnie miejsce w grupie wschodniej drugiej ligi, ale przypomnę Państwu, że z tej grupy wycofały się z rozgrywek już dwie drużyny, a więc Garbarnia zajmuje 16. miejsce, odjęte punkty w meczu z Sokołem Sokółka. 7. minuta, Marcin Siedlarz i Garbarze, którzy wyszli bardzo zmobilizowani do tego spotkania, obejmują prowadzenie teraz. Fedoruk w 17. minucie miał szansę podwyższyć na 2-0. Przypomnę, pierwszą bramkę dla Garbarni zdobył Marcin Siedlarz. Kolejna sytuacja i rzut karny dla Garbarni. Bartosz Praciak wykonawcą tego karnego i to wykonawcą bezbłędnym. Bardzo ładny, pewny strzał i Garbarnia prowadziła 2-0. Świetnie rozpoczął się ten mecz dla podopiecznych Krzysztofa Bukalskiego, ale moment nieuwagi w defensywie i 2-1, a było to w 30. minucie strzelcem bramki Andreja Prokić. Kolejny atak Praciaka i bramka na 3-1. To było w 39. minucie i Garbarnia do przerwy prowadziła na suchych stawach ze Stalą Rzeszów 3-1. Ale teraz początek drugiej połowy. No i dyskusyjny, ale jednak rzut karny podyktowany przez sędziego Michała Wosia. Duda ze Stali Rzeszów i już tylko 3-2. Później Stal Rzeszów grała osłabiona. Czerwoną kartkę zobaczył jeden z zawodników, który uderzył piłką w twarz zawodnika Garbarni, ale teraz kolejna akcja Garbarni. Składnie rozegrana piłka i Fedoruk zdobywa bramkę na 4-2. I ostatni akcent tego spotkania, karny dla Stali Rzeszów już w doliczonym czasie gry i Garbarnia wygrywa 4-3.
Powiedzieliśmy sobie już przez te 2 tygodnie przerwy, że wszystko to, co było, jest za nami. Odkreślamy to grubą kreską i dzisiaj liczyły się tylko 3 punkty, nieważne w jakim stylu, a że połączyliśmy i styl z wynikiem, no to trzeba się podwójnie z tego cieszyć.
Garbarnia Kraków, Stal Rzeszów 4-3.
Wreszcie przełamana została fatalna seria porażek. Zobaczmy, jak grano teraz w meczach o mistrzostwo drugiej ligi. Jak Państwo widzieli, zwycięstwo Garbarni Kraków nad Stalą Rzeszów 4-3. Znakomita passa Okocimskiego Brzesko, który wygrał z Jeziorakiem Iława 2-0, wyjazdowe spotkanie.
I oto komplet tych wyników. Puszcza Niepołomice, Pogoń Siedlce pauzowały. W tabeli na pierwszym miejscu Okocimski Brzesko, 41 punktów w 17 meczach. Okocimski bez porażki śrubuje rekord. Trudno, uwzględniając wszystkie szczeble w lidze w piłce nożnej, znaleźć drużynę, która tak świetnie spisywała się, podkreślam, Okocimski jeszcze w tym sezonie nie przegrała, przecież te mecze grane są już awansem. Na miejscu dziewiątym Puszcza Niepołomice 24 punkty, na miejscu ostatnim Garbarnia 16 miejsce, 14 punktów, ale dziś te trzy oczka bezcenne dla Garbarzy. To tyle ze sportu. Dziękuję Państwu za wspólnie spędzony z nami czas. Dobranoc.